Cześć! Dziś porozmawiamy o kluczowym aspekcie naszej pracy retencji klientów i odnawianiach polis ubezpieczenia zdrowotnego. Retencja klientów jest tańsza niż pozyskiwanie nowych. Statystyki pokazują, że lojalni klienci są bardziej skłonni do odnawiania polis. To oznacza stabilność i potencjalny długofalowy zysk. Polisy zdrowotne wymagają corocznego odnawiania. 60 dni przed datą odnowienia Medisky informuje klienta o warunkach obowiązujących w kolejnym roku. To moment, kiedy zaczynamy dialog. Ważne jest, aby upewnić się, że polisa nadal odpowiada potrzebom klienta. Następnie przedstawiamy szczegóły dotyczące nowych warunków, w tym ewentualnie zmiany wysokości składki czy zakresie ochrony. Klient ma możliwość zaakceptowania nowych warunków, wprowadzenia zmian lub rezygnacji z polisy. Po akceptacji finalizujemy proces odnowienia, a klient otrzymuje certyfikat potwierdzający kontynuację polisy. Dzięki przejrzystemu procesowi klienci są dobrze poinformowani i mogą podejmować świadome decyzje. Podczas odnowienia polisy możemy zmierzyć się z pewnymi dylematami klientów. Oto kilka z nich. Nie korzystam z polisy, więc jest mi niepotrzebna. Zrozumienie, dlaczego klient nie korzystał z polisy, może pomóc w wyjaśnieniu wszelkich jego wątpliwości i obaw. Warto podkreślić, że polisa to zabezpieczenie na wypadek nieprzewidzianej sytuacji, a spokój ducha, jaki daje, jest nieoceniony. Zachęć do przemyślenia, co by się stało w przypadku nagłej konieczności leczenia i zaproponuj dostosowanie polisy do jego aktualnych potrzeb. Moje roszczenie zostało odrzucone. Klient może czuć się zawiedziony, gdy jego roszczenie zostaje odrzucone. Może argumentować, że dokładnie przestrzegał wszystkich zasad i warunków polisy, co w jego oczach powinno skutkować przyznaniem odszkodowania. Podkreślamy, że jesteśmy transparentni i nigdy nie odrzucamy roszczenia, które jest zgodne z zasadami naszego ubezpieczenia. Warto również zachęcić klienta, by w przyszłości, w przypadku niepewnych sytuacji, wcześniej uzgodnił z ubezpieczycielem, czy dane roszczenie zostanie na pewno zaakceptowane.
Moja składka ubezpieczeniowa wzrosła. W przypadku wzrostu składki ubezpieczeniowej warto poinformować klienta o tym, że składka rośnie wraz z wiekiem ubezpieczonego, co jest standardową praktyką. Dodatkowo wzrost kosztów usług i materiałów medycznych wpływa na rentowność ubezpieczeń. Jeśli cena polisy przekracza możliwości finansowe klienta, możemy zaproponować opcję udziału własnego, która obniża wysokość składki, pozwalając klientowi partycypować w kosztach leczenia. Zakres mojej polisy uległ zmianie. Klient może być zaniepokojony zmianą zakresu ubezpieczenia, która może wpłynąć na jego dotychczasową ochronę. Warto wyjaśnić, że takie zmiany są wprowadzane w celu dostosowania oferty do aktualnych potrzeb rynkowych oraz do aktualnego poziomu kosztów świadczeń medycznych. Dobrze byłoby również omówić dostępne opcje rozszerzenia zakresu, aby klient miał pewność, że jego potrzeby zdrowotne będą nadal odpowiednio zabezpieczone. Co klient traci w przypadku rezygnacji z ubezpieczenia? Rezygnując z ubezpieczenia zdrowotnego, klient traci ważne zabezpieczenie finansowe na wypadek nagłych wydatków medycznych oraz dostęp do preferencyjnych warunków leczenia i refundacji kosztów. Ważna w tego typu ubezpieczeniach jest kontynuacja ochrony, ponieważ po zerwaniu polisy klient traci ciągłość świadczeń, a w nowej polisie będą wykluczone choroby już istniejące. Gdy pojawią się inne dylematy lub zapytania ze strony klientów i będziesz potrzebować naszego wsparcia, zachęcamy do kontaktu z nami.